Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez Was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Zobaczymy, czy tutaj z wezwania wieży coś nam się uda ciekawego wytargać. No powiem szczerze, że Milena chyba całkiem dobra jest. A ona tak mocno wali. Tak, 420 obrażeń wszystkim. Ona przy drugim załadowaniu jest niezłym kotem. Tutaj 200 obrażeń wszystkim, więc trochę słabiej. Ale 430 obrażeń, jeśli na początku walnie, więc też dobre. Anton chyba jest dobrą czwórką, bo wskrzesza. 44% szansy na wskrzeszenie to jest dużo, plus regeneracja. Więc jest parę fajnych postaci. Ta panna też regeneruje i wskrzesza. Też spoko, na jakiej ona jest manie? Aha, na magii, to oczywiście. Głupie pytanie. No i Agrafena. Co zrobi Agrafena? Więcej do ataku. Cuda na kiju. No, 10 losowań. Zobaczmy, czy coś nam ciekawego wyjdzie. Wyszedł nam ciekawy, śmiały kieł. Już wolałbym tego zielonego wskrzeszacza. Ale co zrobić, jak go nie dostaliśmy? Baltazar. Czyli na razie idzie wszystko zgodnie z planem Zyngi. I jest Anton. No i to ja rozumiem. Antona chcieliśmy. Anton to jest <laughs> Anton. Anton, gdzie twój patafon? No wskrzeszacz. Biorąc pod uwagę, że nie mam żadnego wskrzeszacza, oprócz trzygwiazdkowego, no to Anton tutaj może zrobić robotę, bo on nawet statystyki ma 639, 1334 po przełamaniu może być naprawdę mocno ciekawy. No ale lecimy dalej, może jakaś piąteczka mimo wszystko wpadnie. Doglon glonglon. Duglun, chyba tak to się powinno czytać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale tego jegomościa już mamy. A chciałbym coś, czego nie mam. Sokolnika mam. Nawet w turnieju ustawiłem ostatnio. A co? Triskę mam. Kolejny Anton. Patrzcie, jak Antonów sypie. Jak nie było Antonów, tak nie było. A jak dają, to od razu po kilku. Kejlani.
No kolejne niezbyt dobre losowanie się zapowiada. W postaci miesiąca też na razie ani widu, ani słychu. Kornel. I nie jest to Kornel Makuszyński. Co ma Kornel? 31 do ataku, czyli wspomagacz. I 31, czyli osłabiacz. Wspomagacz, osłabiacz nie przemawia do mnie. Na pewno nie będzie pierwszy w kolejności do zrobienia. Nie ma w ogóle opcji takiej. Utao. No dobra, będzie na przemielenie. No. No i ostatni, uwaga, uwaga. Cóż to będzie na końcu? Panie Zaskrońcu, Priska! Tak, jest to Priska, której nie chciałem zobaczyć z tak bliska. Dziękuję, dobranoc. Nic więcej nie posiadam, a za diaksy na pewno nie będę tu losował. Tyle na temat wieży. No, zobaczmy, czy coś tym razem może z losowania nam się uda trafić. 10 losowań znowuż na Walhali. Znowuż mamy nadzieję na cokolwiek. A wpada Azar. <laughs> Koń by się uśmiał. Almur. Czy to będzie dalszy ciąg Peszka? Niedawno mi sypało wszystkiego. Sypało mi artefaktów, sypało mi postaci, natomiast od jakichś 2 miesięcy kompletny zastój we wszystkim i nie sypie nic. Czterogwiazdkowe postacie, fajnie, że wpadają, ale wolałbym tą jedną gwiazdkę więcej. Kailani, tak, miałem nadzieję na tego Thora, na bardzo szybkiej manie, on jest spoko. Chociaż żółtych mam co niemiara. Luxiu i żółci lecą dalej. Postaci miesiąca niespecjalnie chcę, bo nie jest najlepsza w tym miesiącu czerwona postać. Ma pewne braki, niedociągnięcia, chyba że ją kiedyś zmienią w przyszłości. Ale wracając do losowania, bez zmian, czyli jedno wielkie, włochate nic. I ostatnie losowanko. Uwaga! <laughs> Ganju! No, czyli nic się nie zmienia. Tutaj kompas i smocza kość, a nawet dwie, więc też bez szału i rewelacji. Nie udało się po raz kolejny. Zobaczymy. Może kiedyś coś nam wpadnie z tych postaci. Tutaj mamy Norny. Czy coś jeszcze mamy z pięciogwiazdkowych postaci? Chyba nie. <laughs> Po prostu jakbym łososia Lokiego dostał, to bym się szarym mydłem pociął. To jest najgłupsza postać, jaka może być. Kosmos jakiś. Gejfon super, Bera, Baldur, Skadi. No tak, czyli ja mam Tyra i Norny. Tyr jest nawet spoko, muszę przyznać. Norny taka sobie. I to chyba wszystkie piątki, jakie mam. No, na poprzednim koncie Alfrikę. Ale dawno temu i nieprawda, więc niestety. No dobra, dosyć tego rozczarowania na dziś.
I jako bonusik spróbujmy sobie jeszcze jedno krótkie losowanko na wyzwaniu kostiumów. Może nie jedno, może nawet trzy. Zobaczymy, co na początek. Ha! Renfeld, stuknięty chirurg. Jego mi brakowało tak zdecydowanie. I Valen. Równie dobrze jak Renfeld, stuknięty chirurg. To tam leci dalej. Karil. Kolejny słabiak. Same trójki, kosmos po prostu jakiś. No i Scarlett na finiszu. Ach, trzeba z tym żyć.